Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na film o pierwszej części czwartego sezonu Ataku Tytanów. Zrobimy z tego trzy odcinki, czyli tak jak sezon został emitowany i tak jak pojawi się trzecia część w przyszłym roku, więc niestety nie zakończymy tej serii w tym roku. W czwartym sezonie generalnie nie mamy już takich bezpośrednich hintów, czy nawet ukrytych mocno hintów. Raczej teraz będziemy skupiać się na głównych wydarzeniach fabularnych, takich najważniejszych. No i też na początku czwartego sezonu na światotwórstwie, bo też sporo się tutaj pojawiło. I w związku z tym, że nie ma tu hintów, to możemy się na spokojnie <laughs> zastanowić, o co chodzi Erenowi. Kilka ważnych informacji na sam początek, oczywiście trigger warning dla wszystkich. W materiałach przedstawionych może pojawić się krew i przemoc. I druga ważna wiadomość to jest kwestia zmiany studia. Do trzeciego sezonu Atakiem Tytanów zajmowało się Wit Studio. W czwartym sezonie już przechodzimy do Mappy i wiem, że bardzo dużo ludzi narzekało, że w pierwszym parcie czwartego sezonu jest bardzo dużo C G I, że jest on średnio zrobiony. I jakby okej, rozumiem, tylko że z drugiej strony Mappa miała naprawdę bardzo mało czasu, żeby tę część wypuścić z datą już postanowionej, ustanowionej premiery. No a jaki jest najszybszy sposób, żeby zrobić robotę? C G I. No i oczywiście też ze zmianą studia troszeczkę zmienia nam się kreska. Te postacie wyglądają delikatnie inaczej, już poza kwestią jakby upływu czasu, bo wiadomo, dorastają, na początku to były dzieciaki piętnastoletnie, także <laughs> też się tutaj trochę zmienia, ale właśnie kreska gdzieś twarzy też może nam się rzucić w oczy. No to od początku, na sam początek, na pierwsze kilka odcinków, ja w ogóle byłam w szoku, jak zaczęłam oglądać ten sezon. Zastanawiałam się przez chwilę, czy włączyłam dobre anime. W takim sensie, że mamy tutaj zupełnie inną akcję, mamy zupełnie nowych bohaterów i musimy się w tym całym chaosie odnaleźć. Ale teraz jak na to patrzę, to był to naprawdę dobry ruch, ponieważ kiedy indziej możemy wprowadzić ten element światotwórczy. To jest przedstawienie Mare, przedstawienie tego świata na kontynencie, a konkretnie przez pierwsze kilka odcinków mamy informacje o wojnie toczonej z innym państwem. I nawet lepiej dowiadujemy się, że Eldianie, którzy żyją w Mare, również są, a nawet przeważnie są zaciągani na pole bitwy i głównie oni tam walczą pod wodzą Maryńczyków. Nawet dzieci. Jest tutaj też pierwsze spojrzenie na tytana transportowego, który jest w pełni uzbrojony, wyposażony. Widzimy, jak, jak radzi sobie na polu bitwy.
I do tego mamy pierwsze ujęcie na tytana szczękowego, który później dowiadujemy się, że jest to tytan przejęty od Ymir, która wcześniej zjadła pierwotnego posiadacza. Oczywiście armia mareńska wygrywa tę wojnę. Przechodzimy z powrotem do getta Liberio, z którego również pochodził ojciec Erena. I tam toczy się akcja. Zostają nam przedstawieni nowi kandydaci na wojowników. Dowiadujemy się trochę więcej, że oni przechodzą jakiś ciężki fizyczny trening, że są przygotowani, a nawet zafascynowani tym, żeby tego tytana przejąć, doskonale wiedząc, co się z tym wiąże, że wiąże się z tym odpowiedzialność, że wiąże się z tym skrócone życie. I jeszcze w tym kontekście mamy też pokazanego Reinera, który przechodzi niestety P T S D, ma totalne koszmary, zero chęci do życia, najlepiej to już by wszystko to rzucił i pojechał na wakacje, no ale nie może. Dowiadujemy się również, że Zeke, czyli brat Erena, czyli posiadacz tytana zwierzęcego, chce przeprowadzić kolejny atak na wyspę Paradis. Na co oczywiście dowódcy się tutaj godzą i w związku z tym mamy kolejną akcję. Co do getta Liberio, dzieje się tutaj bardzo ważny punkt w tej fabule, ponieważ zostaje nam przedstawiony Willy Tybur, czyli głowa rodu, co prawda erdiańskiego, ale szanowanego przez Mareńczyków, ponieważ według historii to oni pomogli zwyciężyć Mareńczykom w wojnie przeciwko Erdianom, królowi Erdian i tak dalej. I dlaczego to jest istotny wątek? Jest istotny, ponieważ po pierwsze mamy pokazane takie troszeczkę knucie Williego Tybura z generałem Magathem, który chce, żeby zaszły pewne zmiany w wojsku mareńskim. Z drugiej strony mamy tutaj jeszcze inną wymianę informacji. Magat jakby jest świadomy infiltracji odbywającej się w Mare, a konkretnie właśnie w okolicy Liberio. I też na tej podstawie powstaje pewien plan Williego Tybura, który ostatecznie ogłasza deklarację wojny kierowaną do Paradis. Dlaczego? Jest to pewnego rodzaju prowokacja, na pewno, ale z drugiej strony była to okazja na przedstawienie prawdziwej historii Mareńczykom, którzy zgromadzili się w getcie specjalnie na jego występ, na jego sztukę debiutancką, jak to określił, której na początku opowiedział historię zgadzającą się z tą podawaną w podręcznikach, czyli że Mareńczycy walczyli z tytanami i zwyciężyli dzięki pomocy Tyburów. Ale później zaczyna wyjaśniać, że wcale tak nie było, bo generalnie opierając się na wspomnieniach tytana, którego posiada rodzina Tyburów, czyli tytana obuchowego, Willy doskonale zna całą prawdę, czyli że król, który zamknął się na wyspie, on tak naprawdę był przyczyną pokoju między Mareńczykami a Eldianami. On zadeklarował się, że opuści kontynent, że zamknie się za murami. Owszem, powiedział, że w murach czekają tytani, których może ewentualnie użyć w samoobronie, ale tutaj również Willy Tybur tłumaczy, że jest to niemożliwe, ponieważ tytan pierwotny, którego posiadał król, jak wiemy, złożył przysięgę, że wojny się nie podejmie, że nie będzie prowadził wojny. Jest tym tak zwanym królem pacyfistą i nie byłby w stanie ruszyć tych tytanów z murów, żeby przeprowadzić najazd na kontynent. I w tym momencie ludzie na widowni mają trochę zdziwko, jakby dlaczego w takim razie boimy się tej wyspy, dlaczego boimy się tych ludzi stamtąd, skoro nie ma tak naprawdę zagrożenia. I w tym momencie pojawia się informacja o tym, że tytan pierwotny został przejęty przez uzurpatora Erena Jägera, którego już ta przysięga nie obowiązuje, nie ma on królewskiej krwi, nie jest ograniczony tą przysięgą, którą złożył pierwszy król i na spokojnie może ruszyć tytanów z murów i przejść nimi po całym świecie. I wtedy następuje oficjalna deklaracja wojny. Nagle spod sceny wyrasta Eren w postaci tytana atakującego, pożera Williego Tybura. W międzyczasie sporo osób zginęło ze względu na kamienie spadające z budynku, z którego się Eren wyłonił, i z generalnego chaosu. Eren również w postaci tytana bezpośrednio atakuje sekcję, w której są zgromadzeni żołnierze mareńscy, całe dowództwo. W międzyczasie w porcie pojawia się Armin w postaci tytana kolosalnego, czyli jednocześnie flota zostaje zniszczona i mniej więcej w tym samym czasie po raz pierwszy widzimy tytana obuchowego. Nie zostało nam powiedziane, kto go ma, kto go odziedziczył i okazuje się w tym momencie, że była to siostra Williego, która walczy z Erenem, no i no wygrywa <laughs> do czasu. Finalnie zostaje ona zjedzona przez Erena. W tym momencie Eren zyskuje dodatkowo moce umiejętności tytana obuchowego, pojawiają się zwiadowcy, robi się jeszcze większy chaos, pojawia się tytan transportowy, pojawia się tytan szczękowy, pojawia się tytan zwierzęcy. Przez chwilę trwa walka, Zeke zostaje przez Levi'a teoretycznie wybuchnięty, ale jak wiemy dalej, to tak naprawdę nie. No i po całej akcji zwiadowcy wracają na wyspę własnym sterowcem. I teraz pytanie, skąd oni mieli sterowiec? No i tutaj mamy kolejny backstory, gdy na Paradis zostały wysłane takie floty rozpoznawcze, które zostały przejęte przez zwiadowców za pomocą właśnie Erena. To były ciekawe odcinki ze względu na to, że mieliśmy tutaj zetknięcie się dwóch różnych technologii. Mareńczycy i ludzie, którzy zostali wcieleni do armii pod przymusem, pochodzący z kolonii, z miejsc zajętych przez Mare, wymieniają się informacjami. Oni generalnie trochę uczą ludzi z Paradis jak w cywilizację. W takim sensie udało im się odbudować port, udało im się zbudować kolej.
Udało im się podzielić informacjami o broni palnej, która jest bardziej wydajna od tej, których, której używają na Paradis. I kiedy mamy już gotowy port, to również zostaje nam przedstawiony ród Azumabito, pochodzący z Hizuru, czyli z Dalekiego Wschodu. Okazuje się wtedy, że i Mikasa, i jej matka, i generalnie jej przodkowie należeli do rodziny szoguna, który jest właśnie takim królem władcą w Hizuru. I to jest ciekawe, ponieważ nigdy do tej pory nie widzieliśmy Mikasy z odsłoniętym nadgarstkiem i zostaje to też wspomniane przez historię, że nigdy nie chciała nikomu pokazać, co jest pod tym bandażem. Miała zabandażowaną tutaj tą część. No i oczywiście ród Azumabito deklaruje się, że w razie czego oni Mikasie pomogą, bla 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 bla, a tak naprawdę to przyjechali na tę wyspę po zasoby w celach typowo handlowych. Dowiadujemy się również, że jest to jedyny ród, jedyny kraj, który generalnie zawsze był sojusznikiem ludzi z Paradisu, w przeciwieństwie w sumie do reszty świata. I tutaj również wchodzi nowa technologia, tylko że o niej przekonamy się dopiero w parcie drugiej, więc na razie to zostawię. Pogadajmy też o tym totalnym bullshicie, który Eren wciska Mikasie i Arminowi. W momencie, w którym jageryści robią zamach stanu, przejmują władzę w wojsku i generalnie mają mnóstwo zwolenników, Eren spotyka się z Mikasą i z Arminem, chcą niby pogadać i w tym momencie Eren zaczyna gadać głupoty. Do... I dlaczego to są głupoty? To jest najważniejsze, bo my to wiemy już generalnie z poprzednich sezonów. Po pierwsze, mówi Arminowi, że to Bertolt przejmuje jego mózg i jednocześnie dlatego spędza coraz więcej czasu z Ani zamkniętą w krysztale. I dlaczego to jest bullshit? Dlatego, że gdyby rzeczywiście było w ten sposób, no to mózg Erena przejąłby Grisha i jednocześnie też Frida. A tak naprawdę to chyba bardziej Grisha, bo wcześniej Grisha zjadł Fridę, więc Frida musiała przejąć jego mózg i teraz Grisha przejąłby mózg Erena. Totalny bullshit. Z drugiej strony Eren mówi Mikasie, że jest z rodu niewolników, że Ackermani generalnie zawsze służyli królowi i że to ich instynkt mówi, że mają chronić swojego pana, coś tam, coś tam. I odnosi się do tych jej bólów głowy, okej. Okay. Odnosi się do tego, co się wydarzyło w tej chacie w pierwszym sezonie, gdzie wtedy Mikasa jakby obudziła w sobie tą moc i jakby zaczęła się jednocześnie Erenem trochę troszczyć. Ale to było ze względu na to, że no, stali się rodziną, chcąc nie chcąc. I dlaczego to jest bullshit? Dlaczego ona go tak broni i tak dalej? Ze wspomnień Kenny'ego Ackermana Doskonale wiemy, że jego dziadek wspominał o tym, że król nie może kontrolować rodu Ackermanów. Wspominał o tym, że ten ród odwrócił się od króla, kiedy ogarnął, dlaczego król nie chce pozbyć się tytanów. I później żył w strachu przed rodem Ackermanów, ponieważ nie może ich kontrolować. Była taka wstawka. Więc automatycznie wiemy, że jest to bullshit. Poza tym Eren też obrał taktykę uderzenia w słabości. Z Arminem jakby walczył fizycznie, Mikasę zranił psychicznie i zadowolony. Jakby... No i jeszcze jeden bardzo ważny punkt w tej historii, w tej części, to jest kwestia wina, które przywiozła ze sobą flota na Paradis. Dowiadujemy się od Nicolo, który był w bliskiej relacji z Saszą, jest również kucharzem, że to wino generalnie podróżowało z nimi cały czas i było go zdecydowanie za dużo jak na normę ludzi na pokładzie. Do tego oni nie za bardzo mogli je pić i do tego została im puszczona informacja od Jeleny, żeby to wino podawać dowództwu na Paradis. Od najważniejszych zaczynając, czyli od żandarmerii do samego dołu. No i dostajemy informację, że jest to wino z dodatkiem płynu rdzeniowego Zika, czyli w tym momencie jakby generalnie prawie całe wojsko, gdyby Zik zaczął krzyczeć, zamieniłoby się w tytanów. Co na przykład dzieje się ze zwiadowcami, którzy są z Levi'em w lesie, pilnując Zika. Jako wątek poboczny pojawia się też trochę backstory Zika, o tym jak Grisha go totalnie indoktrynował, podobnie jak jego ojciec indoktrynował jego, tylko że na odwrót. Dowiadujemy się, że on nie za bardzo tym wojownikiem chciał zostać i no, chodził na te treningi, dawał z siebie wszystko, ale no nie szło mu. No i to dzięki poradzie od poprzedniego posiadacza zwierzęcego Zik wydał swoich rodziców maryńskim władzom i dzięki temu też zasłużył się jako przyszły wojownik Mare. Na sam koniec tego partu dostajemy informację od Jeleny, która postanawia wyjawić zamkniętym w lochach zwiadowcom plan Zika o eutanazji Erdiana. I w tym momencie możemy się zastanowić, dlaczego Zik generalnie współpracuje z Erenem i dlaczego jakby jest to trochę jakby zaufany układ w momencie, w którym Eren zna ten plan, a jednocześnie pragnie długiego, szczęśliwego życia dla swoich przyjaciół. Trochę się to kłóci, prawda? Więc możemy mieć tutaj podejrzenia. No i z końcowymi odcinkami również dowiadujemy się, że Paradis już przechodzi infiltrację również. Pojawia się Pieck jako posiadacz tytana transportowego, widzimy również Porco Galliarda jako szczękowego. No i ostatnia scena to Eren przemieniony w tytana atakującego i nadlatujące sterowce maryńskie, na których pokładzie mamy Reinera. No i to tyle z tego partu. Generalnie niewiele się tutaj dzieje. Znaczy dzieje się sporo, ale nie aż tak. Mamy generalnie też fajną figurę Gabi.
Dlaczego fajną? Ona mnie niesamowicie denerwowała, jak to oglądałam. Trochę mniej, jak oglądałam to teraz po raz trzeci, ale wcześniej niesamowicie. Generalnie to jest postać z totalnie wypranym mózgiem. Ona od dziecka była uczona rzeczy, w które wierzy całkowicie. Ona wie, że to jest ta dobra część, że to jest to, w co powinna wierzyć, to jest to, co powinna robić. No i w tej części sezonu cały czas mamy tę figurę wypranego mózgu. Jest to właśnie o tyle ciekawe, że ona zostaje wrzucona w zupełnie inny wymiar, zabrana z tego getta Liberio, a tak właściwie sama uciekła z tego getta Liberio tak naprawdę. Później ląduje na Paradis, gdzie wcześniej zabija Saszę, później zabija strażnika, który stał przy jej i Falco celi, później uciekają, później są na farmie u Brausów, gdzie ona nie widzi tego zwykłego ludzkiego dobra i po prostu ludzi, tylko te diabły z wyspy cały czas. I nie potrafi do niej dojść nic poza tym, co już ma wkute do głowy. A największy szok pojawia się, kiedy z nadzieją na wsparcie, z nadzieją na cokolwiek spotyka się z Nicolo jako z Mareńczykiem, chwali się tym, że y, zabiła Saszę i oczekuje pochwały, oczekuje jakby tej pozytywnej reakcji, którą dostawała cały czas przez ten okres szkolenia się na wojownika Mare, a w zamian za to dostaje totalną nienawiść. Więc jest to ogromne zderzenie. Tak samo trochę się śmiałam, że <clears throat> na początku sezonu krzyczała, jak to nie zabije Erena Jägera, a tak naprawdę to kiedy znalazła się z nim w jednym pokoju, to po prostu siedziała i się trzęsła, także <laughs> nieźle. Aha, i jeszcze jedna fajna wiadomość, znaczy wiadomość, informacja światotwórcza. Wiemy, że ludzie, którzy do tej pory widzieliśmy, że przemieniają się w tytanów, ich moce jakby trwają kilka godzin. Oni mogą być w tym ciele tytana przez kilka godzin, a później już się męczą. I dostajemy tutaj informację, że Pieck, jako nosiciel tytanu transportowego, może spędzić w formie tytana kilka tygodni. Tutaj jest wspomniane aż dwa miesiące. Czyli jest ona wyjątkiem, jest to niesamowita różnorodność i daje też większe światło, większe spojrzenie na generalnie postacie tytanów. Myślę, że to pytanie, o co chodzi Erenowi, możemy zostawić sobie na następny raz, chociaż wstępnie, kiedy ja to oglądałam, nie potrafiłam do tego dojść. Dopiero w drugim parcie zaczęłam się bardziej zastanawiać, patrzeć na postępowanie Erena, które generalnie nie zmieniły się od pierwszego sezonu. To jest cały czas ta sama motywacja, tylko wróg stał się trochę inny. W takim sensie, że wróg ciągle jest tym wrogiem, tylko zamiast bezmyślnych tytanów są to rozumni ludzie. Moim zdaniem ta motywacja cały czas jest taka sama i myślę, że możemy się tego na razie trzymać. Okej, to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się następnym razem. Pa!